Jak miałem z nim kurwa beef w Niemczech, czy nawet w ciągu tego, przeciągu tego kurwa beefu ze Step Records nie było takiej sytuacji, to uważam, że trochę za głęboko do kieszeni sięgnął. A kolejna sprawa jest, nie było nigdy sytuacji takiej, że ja musiałem się pod cokolwiek podszywać, pod jakiśkolwiek osiem jeden podszywać, czy cokolwiek. Była jedna sytuacja w Polsce, gdzie supporter Warszawy, oddziału w Warszawie, nie znając mojej sytuacji, mojego powiązania z klubem, wcześniej już kurwa na rzecz przyjaźni z T P S-em zaczął obrażać mnie od frajerów, że jebać się i tak dalej. No i wtedy zostało to bardzo szybko skrócone, sprostowane, a oddział blisko Hamburga, w którym też było i nadal jest parę Polaków, myśleli, że pewna osoba, która miała robić mój management, mianowicie Shane Sky's the Limit, która już nie była w klubie w danym czasie, bo siedziała w więzieniu i tam pewne rzeczy się okazały, nie chcę wnikać w jego sprawy. Um, myśleli, że on robi mój management i myśleli, że on jest jakby moim wsparciem, czy moimi plecami, czy cokolwiek. Po czym bardzo szybko ta sytuacja została zdeklarowana, zostało jakby na tle tego, że um, mam bardzo dobrych swoich przyjaciół w Turcji, którzy tam ze swoich powodów tam siedzą i um, zadzwonili do tego oddziału i wszystko omówili, wszystko wyjaśnili. Wtedy się okazało, że ten człowiek, ten Shane mianowicie nie jest moim żadnym menadżerem i że ja się też jakby nigdy nie musiałem powoływać na niego czy cokolwiek, tylko ja cały czas miałem wsparcie ze strony tureckiej. Musicie sobie wyobrazić to tak, że to jest tak duży klub, że jest tam tyle różnych osób i one między sobą nie komunikują cały czas, tak? Ja oficjalnie nie jestem memberem w tym klubu, bo nie posiadam Harley'a i bo jestem osobą publiczną, co nie znaczy, że go nie supportuję i że nie mogę liczyć w zamian też na support z tej strony. Także tego typu wypowiedzi są kompletnie nie na miejscu dla osoby w ogóle niepowiązanej z tym tematem. To punkt numer jeden. Punkt numer dwa. Tak jak mówię. Po pierwsze, nie powinienem może tak agresywnie reagować, ale też powiem wam jedną rzecz, że w Niemczech i w języku niemieckim, a ja poniekąd ja mam niemieckie myślenie, po prostu po polsku się wysławiam, to jechanie po rodzicach, po rodzinie całej i tak dalej, to wśród obcokrajowców w tym kraju jest kompletnie na porządku dziennym. Co też nie, nie będę mówił, że to jest coś fajnego, ale to jest kompletnie na porządku dziennym. Więc jak ktoś próbuje jakby ośmieszyć mnie na tle tego, ja jestem osobą bardzo wyzwoloną, ja nie mam żadnego problemu, nawet jeżeli ta osoba mi bliska, mianowicie moja kobieta, czy tam moja narzeczona, czy żona, co was też nie obchodzi, um, by zarabiała w ten sposób pieniądze kiedykolwiek w swoim życiu. To jest według mnie jej wolność, jej sprawa, jej ciało, jej umysł i tak dalej. Nie powinno się tego krytykować, zwłaszcza że tego nie było. Także nawet gdyby tak było, ja bym nie miał z tym problemu, bo też jakby mam swoje korzenie w życiu nocnym i w dwa tysiące siódmym roku mój pierwszy wideo wywiad był przed burdelem mojego przyjaciela świętej pamięci Stefan Jakob w Berlinie. A dodatkowo powiem jeszcze tylko, że to jest jedna wielka hipokryzja przez to, że w Polsce przez brak perspektyw i brak nauki jest tyle eskortek i tyle kurew, że tutaj naprawdę chłopak z Polski nie powinien w ogóle używać tego jako, jako argumentu e, przeciwko komukolwiek, tak? Że ktoś był, <laughs> no jeżeli, to na pewno nie w Düsseldorfie, bo Düsseldorf jest trochę za biedny. Um, nie zna w ogóle całej tej historii. Nasłuchał się um, za pomocą pewnego polskiego rapera, jego menadżera. Nasłuchał się po prostu takiego he say, she say. Po pierwsze, to jest nieprawdą. Po drugie, nie musiałem nikogo przepraszać. Po trzecie, jak widzicie po moim, pod moimi zdjęciami, bardzo dużo chłopców, bardzo dużo chłopców z Hells Angels, z klubu, supportuje mnie, lajkuje moje zdjęcia. Jeden z bossów Europy, Fuck Me I'm Famous, na Instagramie, lajkuje moje zdjęcia. Czy Timur, czy inni ludzie z tureckich oddziałów, czy z innych oddziałów tego klubu, lajkują moje zdjęcia, są przy mnie i tak dalej. Także ja tego konfliktu, tego sporu z Nitrem nawet nie rozgłosiłem w swoim środowisku jeszcze, nie powiedziałem nic na ten temat, bo widzę, że nie będę robił z igły widły i nie będę robił bezpotrzebnego dymu na taką skalę, która po prostu dla pewnych osób mogłaby być nie do wytrzymania na tle tego, że skończyłem współpracę i nie chcę z kimś robić dropów ubraniowych. Ja po prostu odstąpiłem od współpracy odzieżowej z racji takiej, że on, będąc w Polsce na miejscu, mając pełną kontrolę nad produkcją, pełną kontrolę nad produktem, nie zadbał o moją sytuację w Hiszpanii. Dla tych, którzy żyli kiedyś w Hiszpanii, wiedzą, że Hiszpania jest o wiele biedniejszym krajem od Polski czy od Niemiec. Faktycznie, przez też kurwa imigrantów z południowych krajów, przez imigrantów z Ameryki Południowej, ze wschodniej Europy, Rumunii, Bułgarii, tego typu krajów. I że pchanie się tam w sprawy pozamuzyczne wiąże się z dużymi kłopotami i ulicznymi lub prawnymi. I ja przez swoją przynależność do pewnej subkultury i przez swoją znajomość w Polsce z równymi, z różnymi osobami karanymi, które mnie też odwiedzały w tej Hiszpanii i tak dalej, byłem strasznie na celowniku policji. Mianowicie wchodząc na prom do Barcelony, kontrolowany przez Guardia Civil, schodząc z promu, kontrolowany przez Guardia Civil albo Policja Nacional. Non-stop byłem w jakiś sposób po prostu nękany.
Tam na miejscu i musiałem po prostu trochę trzymać głowę pod radarem. Przez to ja byłem zdany, przez to, że nie gram w Polsce koncertów, na pomoc ze strony Nitra, na pomoc ze strony Mugo. Mugo jako wytwórnia zajebiście się do mnie zachowała. Non-stop na moje życzenia um, reagowali, wysyłali mi pieniądze, dawali mi zaliczki za kolejne projekty, mianowicie Megalomanię, teraz Z L Forever, co jeszcze trochę będzie, um, musieli, będziecie jeszcze chwilę musieli poczekać z wydaniem danej płyty, z racji takiej, że po prostu jeszcze nie jestem zadowolony z moim własnym miksem. Odsłuchałem ostatnio numery w samochodzie i będę musiał je po prostu jeszcze raz skorygować, żeby były na tym samym poziomie um, jak moje nuty hiszpańskie i tak dalej, które teraz już na trochę innych pluginach nagrywam i tak dalej, więc jakość muzyczna idzie cały czas tylko do góry, zwłaszcza że nagrywam teraz mobilnie, bez Avalona i tak dalej, trochę się zmienił setup. Ale żeby wracać do tematu, ja powiedziałem, że ja będę zdany na jego pomoc, więc jeżeli my mamy piętnastego szóstego drop, ja mu jestem winien czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy złotych, a obracamy setki tysięcy złotych, czy nawet miliony złotych w danym dropie, tak? Bo tak obracaliśmy tego typu kwoty um, za każdym dropem i mieliśmy czystego zysku po trzysta tysięcy złotych na przykład, tak? To ja myślę, że ja jako starszy, jako osoba, która jakby dała swoją markę, dała swój standing, jako osoba, która dała jakby jemu możliwość, żeby uczestniczyć tak samo na tym numerze Trójkąt Bermudzki, um, i napisałem mu tą zwrotkę, gdzie ja mu do, jeszcze prawa nawet dałem. Ja mu dałem dwadzieścia pięć procent za X-u do nuty, którą ja w stu procentach napisałem poza zwrotką um, e, e, Boxdela. Także um, wydaje mi się, że na dobrą sprawę on też mi coś zawdzięcza. To, to działa w, dwa, w dwie strony, to, to działa w dwie, dwa kierunki. Wykręciłem nam platynową płytę, oczywiście za jego pomocą, ale za teledysk sam w sobie nie zapłacił grosza. Ja postawiłem Ferrari, ja postawiłem Range Rover przez moje znajomości na Majorce, na klipie. Um, tak samo jak ja mu sprezentowałem dwa, trzy razy noszoną kurtkę Philipa Pleina za trzy tysiące euro. Tak samo jak mu sprezentowałem kurtkę Moose Nuggets za tysiąc trzysta do tysiąc czterysta euro. Wiecie, o co chodzi? To też nie było tak, że gest tylko przychodził z jego strony. Po prostu wspieraliśmy się jako ludzie, którzy prawdopodobnie będą zakładać przy następnym dropie spółkę i tak dalej, i tak dalej. Ale przez to, że w pociągu paru miesięcy już na pierwszej walce na Fejmie nie zaprosili mnie, mimo że już był nagrany Trójkąt Bermudzki, nie zaprosili mnie do, występ, do, do występu, a on wziął paręset tysięcy złotych za tą walkę i nie zaproponowali nawet mi trzydziestu czterdziestu tysięcy złotych symbolicznie, żeby tam się chociażby pojawić, żeby tam chociażby zaśpiewać tą piosenkę i wyjść na tej walce z nim. I to było krótko, jak ja już przyjechałem do Polski, gdzie można byłoby jakby wypromować ubrania jeszcze lepiej, plus pokazać wspólnotę. Um, od tego się zaczęło, że wtedy już widziałem, aha, że chyba nie gramy do końca do tej samej bramki. Przez to, że on potem W najbliższym okresie znowu podjął się walki, znowu był tylko i wyłącznie zajęty treningami. Nie było żadnej komunikacji odnośnie dalszej współpracy czy opracowywania tych dropów graficznego. Tak samo jak ja zrobiłem pierwszy drop prawie kompletnie sam za pomocą jego grafika, to drugi drop z tymi welurami był kompletnie jego pomysłem. Kompletnie jego pomysłem. Ja to tylko przybiłem, powiedziałem, jakie kolorystyki bym chciał i uważałem, że fajnie to wszystko i tak dalej, także jakby, jakby jakoś się tam uzupełnialiśmy. Z tym, że mieliśmy w planach trzeci drop. On się przygotowywał do tej drugiej walki z tym youtuberem, czy z kim on tam walczył, nie pamiętam. I na dobrą sprawę przestał w ogóle ze mną komunikować przez okres ponad miesiąca czasu. Więc ja pewnego dnia, oczywiście po imprezie, wlazłem na live'a na drugim koncie, no i zacząłem tam sobie żarty robić. Mówię, kurwa, tutaj nie odbiera, ten, ten, chodź, zawalczymy, to tamto. Ja jestem porywczy, ja mam tego typu po prostu charakter, ja po prostu myślę, że w takim momencie, jak ja tak reaguję, trzeba to po prostu odwrócić w żart. Zwłaszcza, że jak się już jest zaprzyjaźnionym, jak się było u kogoś w domu, razem się nagrywało, typ ci napisał jakieś zwrotki, typ pomaga, się angażuje, dzwoni cały czas, ty nie odbierasz, ghostujesz, kurwa, gościa trzynaście lat starszego od siebie. Uważam, że to nie jest, kurwa, elegancki sposób zachowania. Dlatego zdecydowałem, jeszcze go poinformowałem, że w czerwcu ja prawdopodobnie będę widział moją matkę pierwszy raz po, dwa, dwa, po dwóch latach. Prawie dwa i pół roku jej nie widziałem, przez COVID, przez pandemię, przez moją przeprowadzkę do Hiszpanii i tak dalej. Plus serdeczny mój przyjaciel miał mnie na urodziny odwiedzić na wyspie, który też ponad sześć lat siedział w kryminale, wyskoczył, był trzy miesiące na wolności, też chciałem mu zrobić jakby taką um, frajdę jakby sprawić, żeby przyjechał do mnie i pokryć koszta jego przylotu i tak dalej. I wiadomo, po prostu nie, nie dość, że na farta, to po prostu też za, zaprosić chłopaka, żeby po prostu trochę odbił od tego, od tego, od tej monotonii więziennej, po prostu wysmażył się na plaży, posiedział ze mną, pośmiał się i tak dalej. Um, I powiedziałem mu o tym, że słuchaj, chłopak wyskoczył, będę potrzebował od ciebie zaliczki na, um, będę od ciebie potrzebował zaliczki na ten kolejny drop i sytuacja jest taka, że musimy jakby już ruszyć z tym, bo tak jak mówię, nie widziałem rodziny bardzo długo, mój przyjaciel, z którym kiedyś już dużo tam podróżowaliśmy, jeździliśmy po Polsce i tak dalej, też wyskoczył, chcę go tutaj zaprosić, muszę kolejne projekty muzyczne zacząć robić i tak dalej, także działajmy z tym dropem, co z tymi kolorystykami, co z tym, co z tamtym. Już przy ostatnim dropie jak było tak, że jak na przykład nie mieliśmy um, dostępu do weluru, bo on mówi, że on wykupił cały welur w Polsce, gdzie de facto poszła połowa na siedem more siedem, czy nie wiem na, na jaki, jaki procent to było, ale faktycznie po prostu sprzedawał swoje dresy obok moich jakby.
Um, z czego ja nie miałem żadnego udziału, um, to my zaproponowaliśmy, że my możemy dostarczyć welur. Na przykład z Turcji, gdzie też jest bardzo dobrej jakości welur i tak dalej. Powiedział na to, że nie. Potem było, że są problemy, że nie, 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 nie nadążają w szwalni. Powiedzieliśmy, że mamy szwalnię pod Łodzią. Też nie. Chodziło o wysyłki, że nie ma wystarczająco ludzi do logistyki, żeby wysyłać to. Mówimy, możemy pomóc z logistyką. Wszystko było na nie, czyli ja już wtedy widziałem, ok, że prawdopodobnie mu się już nie chce współpracować, tak jakby to miało wyglądać. I ja widzę, że ja też tracę chęci, żeby jakby dawać licencję na swój brand. No i później się wydarzyło to, co się wydarzyło. Później były jakieś t-shirty Fuck Sicarios, później było takie próbowanie jakby wywyższania się na tle tej sytuacji, która kiedyś miała miejsce z Malikiem w Warszawie. I na dobrą sprawę, o czym chłopak zapomniał, jest to, że łączyła mnie zupełnie inna relacja z Malikiem, wieloletnia zresztą, e, nastoletnia jakby przyjaźń czy znajomość i na pewno on się nie kwalifikował nawet blisko tej osoby i wiadomo, że nie jest, było to też zresztą widać na tych walkach, nie jest na tyle utalentowany w sztukach walki czy kurde e, rozwiązaniu spraw siłowo jak drugi chłopak i, i powinien sobie po prostu odpuścić, wtedy od razu to wrócić w żart, tak samo jak my cały czas na tych vlogach przecież sobie żartowaliśmy, jak on był na Majorce, nie było żadnej potrzeby, żeby od razu jakby tak wyskakiwać z mordą, bo na dobrą sprawę on ma ponad milion tych e, followerów, pomógł mi poniekąd promocyjnie oczywiście, tego też nie będę negował, ale nie było żadnej potrzeby, żeby próbować ze mnie zrobić taki punching ball i pieprzyć, że jest w stanie czymkolwiek mi zniszczyć karierę, bo faktycznie ja miałem swój największy upadek w życiu w dwa tysiące szesnastym siedemnastym roku. Ja się z tego podniosłem i ci ludzie, którzy od tamtego czasu konsumowali te płyty i ci ludzie, którzy od tamtego czasu byli przy mnie, jakby nie dość tego, że wybaczyli to, co tam ludzie na mój temat plotkowali, bo to było właściwie, tam nie było nic do wybaczania, po prostu chłopak z ulicy, który rapuje o ulicznych sprawach, robi uliczne rzeczy, nie? Które nie zawsze muszą być w porządku i tak dalej, ale po prostu żeby przeżyć, a potem internet jest karmiony tym przez ludzi, którzy udają ludzi też ulicznych i właściwie łamią pierwsze tabu, pierwszą zasadę, że po prostu o pewnych rzeczach się nie rozmawia, zwłaszcza że nie publicznie, nie oczernia się ludzi publicznie z jakiegoś nierządu, czy tam e, czerpania korzyści z nierządu, czy kurwa handlowania narkotykami, czy tego typu rzeczami, bo to są pomówienia, które mogą kończyć się sprawami karnymi i mogą się bynajmniej skończyć sankcjami, czy kurwa jakimś aresztem śledczym, tak? Dlatego uważam, że to już było takie już w dwa tysiące szesnastym, siedemnastym już mega poniżej pasa ze strony niektórych osób i um, Ludzie lubią oglądać taki tak zwanego bad guy w kinie, ale jak ktoś w prawdziwym życiu po prostu robi cokolwiek, jest bezwzględny, robi cokolwiek, żeby przetrwać, to już nie jest takie fajne wtedy, jak to już nie jest fikcją, wiecie, o co chodzi? A tutaj właśnie w tym rapie mamy taką sytuację, że fikcja i rzeczywistość się łączą lub po prostu przemieniają, co nie, że oczywiście, że niektóre rzeczy też w tekstach są wyolbrzymiane i tak dalej, albo inne sytuacje zmniejszane, które były dużo większe w rzeczywistości i tak dalej. Po prostu z racji takiej, że każdy ma swoją sferę prywatności i nawet jak jest osobą publiczną, ma prawo do swoich jakichś tam, swojego jakiegoś, jakby, jakiegoś tam, do swoich spraw prywatnych, do swojego życia prywatnego i do swojej higieny też umysłowej, też jakby by rozdzielić jakby tą postać Sentino na przykład od siebie, tak? Czy postać, nie wiem, Nitrozyniak, czy postać Boxdel od swojego własnego ja. Także w momencie, w którym to zaczyna ingerować w wszelkie aspekty życia danej osoby, no to yy, niestety na przykład, już zaczynamy od tej prostytucji, no to w Niemczech to jest legalny biznes. Tak, yy, yy, wynajmowanie pokoi jest legalnym biznesem. To punkt numer jeden. Punkt numer dwa, um, nigdy nie było takiej sytuacji, że ja się musiałem pod cokolwiek pod czerwono-białych, czy support, kurwa, helsów, czy cokolwiek podszywać, z racji takiej, że mam ogromny support też z ich strony, tak? Każdy wie, jaki ja, jak, każdy tam wie, jaki ja jestem i tak dalej. I tam są jeszcze świry zupełnie, o zupełnie innym kalibrze, także nie ma sensu w ogóle ingerować w ten lifestyle, w ogóle się wypowiadać na temat takiego życia, um, które faktycznie jakby w ogóle ciebie nie dotyczy, czy kogokolwiek dotyczy, który jest jakby spoza tej subkultury i każdy ma prawo żyć, to też jest demokracja, każdy ma prawo żyć tak jak żyje, póki nie rani, czy nie niszczy tym innych, a jak wszystkie strony się na coś zgadzają, to uważam, że to jest jak najbardziej w porządku. Tak samo jestem absolutnie za legalizacją i zioła, i wszystkich innych e, miękkich czy tam półtwardych narkotyków i tak dalej, żeby po prostu wyjąć, kurwa, ten element, kurwa, kryminalny z tego i e, stygmatyzację mm, przez to, że tyle u- ludzi używa, tak samo jak tyle ludzi nadużywa, e, między innymi ja sam, nadużywa, kurwa, alkoholu. Alkohol jest w pełni legalny i w zasięgu, kurwa, ręki każdego nastolatka w Europie. Także uważam, że powinno się to po prostu dekryminalizować. A jak chodzi o takie stygmatyzowanie i narzucanie komuś jakby, zarzucanie komuś swoją inność i tak dalej, no to po prostu mówimy już o e, pewnej formie e, rasizmu, tak? Także ja, ja jako chłopak żyjący w Hiszpanii, e, nieurodzony w Polsce, który się nigdy nie uczył w Polsce, e, w szkole polskiego, który e, ma inną mentalność, który jest po prostu jakby odmienny e, odnośnie o, o, o aspekty społeczno-socjalne i um, mentalne jakby, po prostu przez formę myślenia i wychowania i tak dalej, nie powinien się musieć kłócić z jakąś, z jakąś armią trolli internetowych, które po prostu potem niby udają, że są częścią kultury hip-hopowej, czy trapowej, czy drillowej, czy jakby tego nie nazwiecie, żeby potem jako cudzoziemiec Musieć w Polsce jakby się tłumaczyć z tego, że jest po prostu inny, bo w innych krajach, czy we Francji, czy w Niemczech, czy w Szwajcarii, czy we Włoszech, to cudzoziemcy rządzą rapem, tak samo jak w Hiszpanii, czy w U K, czy cokolwiek, tak? A biała masa właściwie jest bazą fanów i konsumentów. Także tutaj jest świat do góry nogami. Um, jedyny label, który w Polsce propaguje um, cudzoziemców i tą właśnie różnorodność i inność, to jest, wiecie, który label. A ja jako jest jedyna osoba żyjąca za granicą i pokazywania wam inny tok myślenia, stałem się po prostu jakby punching ballem ludzi, którzy tam ze mną chcieli współpracować i współpracowali i nie widzą w ogóle swoich błędów jakby. I tak, żeby się spodobać innym graczom, którzy są na miejscu, um, używają jakby takiego naj, najłatwiejszego, najprostszego konsensusa, że jebać Sentina, nie znając mnie, nie znając w ogóle moich reali życiowych, nie znając w ogóle mojego środowiska, nie znając w ogóle tego, co mnie na co dzień otacza i tak dalej. I mówią to do jakiegoś chłopaka, który się wolno porusza po całej Hiszpanii, po każdym barrio, po każdej dobrej, gorszej dzielnicy i tak dalej, dzień i noc, nie? Um, tak jakby to po prostu było coś, co przechodzi płazem przez um, moją niedostępność, przez to, że żyję po prostu trzy tysiące kilometrów od Polski, nie? Gdybym był w Warszawie, to ta sytuacja by trochę inaczej wyglądała i mi się wydaje, że w stosunku do innych raperów tam na miejscu, którzy właściwie mają bardzo podobny do mnie tok myślenia i sposób rozmawiania i sposób zachowania i tak dalej, po prostu się nie odważą tak powiedzieć. I to też było przykładem to, że ktoś wyzywa kogoś od szmat, od śmieci, a ten dalej mu na kolanko wsiada, bo chłopak jest za blisko i mógłby mu coś zrobić. Także tutaj jest kurwa show biznes, to nie chodzi o to, kto powinien komu coś zrobić, ale też nie powinno się show biznesu za bardzo z półświatkiem i z ulicą mieszać i tak dalej. I też nie powinien chłopak zza klawiatury w ogóle oceniać jakby um, życia faceta, który właściwie spędził całe życie na ulicy. Wiecie, o co chodzi? To właściwie to w ogóle nie pasuje, to też w ogóle nie jest w jego stylu właściwie. Może dał się ponieść emocjom i tak dalej. Tak samo jak ja to powiedziałem po pijaku, powtórzę to jeszcze raz. To są wszystko sprawy, które się zweryfikują prywatnie, które się sam na sam załatwi mm, i które po prostu nie mają w ogóle miejsca w internetu. My jesteśmy po to tutaj, żeby was bawić jakby dobrą muzyką, żeby robić muzykę rozrywkową, muzykę uliczną, muzykę smutną, muzykę szczęśliwą. On jest po to, żeby jakiś swój content robić i tak dalej. Jesteśmy po to, żeby dostarczać wam ciuchy, dostarczać wam ewentualnie koncerty, tego typu rzeczy.
Ale jak to może być na przykład, że ja już go zapraszałem na trasę, która już była planowana, ja go zapraszałem już na ten koncert, mój miałem na lotnisku w Poznaniu mieć koncert na dwadzieścia trzydzieści tysięcy osób zorganizowany przez My Music, którzy już w przeszłości organizowali koncerty dla Alicia Keys, um, dla Stinga i różnych innych. Oni tam już rozmawiali z miastem Poznań, oni już rozmawiali tam z, z strażą pożarną, z tą um, całą obsługą tego lotniska i tak dalej. Już miało to wszystko być planowane teraz na wrzesień, ale po prostu przez ten cały ciągły tok wydarzeń, przez ten ogromny hejt, który po prostu mnie spotkał po tym przyjeździe do Polski, który ja z-, dzisiaj z dystansu po prostu widzę mega negatywnie, po prostu mogłem sobie to darować, po prostu robić dalej swoje i cały czas tylko zbierać jakby, mm, zbierać jakby swoje jakby la-, laury, czy jak to się mówi po polsku, po prostu zbierać swoje sukcesy. Um, to ja się po prostu za-, zatrzymałem um, w swoim tempie nagrywania, zatrzymałem przy tym, że nagle, że nagle narodził się pomysł robienia własnej wytwórni, wydawania własnych artystów, przez to też się jeszcze raz cofnąłem jakby w rozwoju swojej kariery i tak dalej. I uważam, że to było po prostu bezpotrzebne. To jeszcze nie był kompletnie ten etap i oczywiście różne strony, które nie chcą mieć konkurencji na rynku, próbowały od początku jakby mnie tam blokować, wyciągać jakieś stare brudy, um, hamować mnie w moich torach i tak dalej. Także i tak jestem zdziwiony, że nadal trzysta pięćdziesiąt jeden tysięcy osób mnie obserwuje na moim drugim koncie, że ludzie jednak um, rozróżniają jakieś bify internetowe od jakości mojej muzyki. I chciałem tylko tak ogólnie powiedzieć, że faktycznie to po prostu... Mm, no jestem trochę zniesmaczony tym wszystkim. Mogłem sobie darować ten przyjazd, można byłoby przez internet załatwić ten koncert, znienacka po prostu przylecieć, e, wyprzedać ten koncert, zarobić bardzo dobre pieniądze i pójść sobie do domu jako król, nie? A teraz po prostu leży kawał drogi przede mną, żeby ludziom trochę udowodnić, że tutaj chodzi o muzykę, że tutaj chodzi o rap, a nie powinni się tam w ogóle wpierdalać w moje sprawy jakieś prywatne, czy tam moje niemuzyczne afery i tak dalej, czy tam tematy, bo uważam, że to jest takie dość śliskie, że takie też takie, takie zdradliwe, trochę takie komunistyczne, takie kurwa oczernianie, taki blackmailing i tak dalej, takie poniżej pasa, po prostu kompletny brak kultury osobistej i tak jak mówię, ja jestem słoniem w tej, w tej kwestii, ja nie zapominam nigdy, a ja swoje rzeczy zawsze bardzo skutecznie załatwiam, natomiast to już nie jest um, do dyskusji przy świadkach, czy przy ludziach, czy cokolwiek przez internet, groźby i tak dalej. Też nie będę na przyszłość już więcej takich rzeczy w ogóle robił, też nie będę więcej w ogóle uczestniczył w tego typu aferach i tak dalej. To, co będę musiał załatwić, będę załatwiał po prostu poza tym e, podium medialnym.
Um, bo mi tutaj nie chodzi o clickbait, mi tutaj nie chodzi o wyświetlenia. Ja na tym nie zyskuję, ja na tym tracę. Ja przez ostatnie dwa miesiące tych całych afer, ja już bym dawno miał czterysta tysięcy followerów, ja już bym dawno miał grubo ponad półtora miliona słuchaczy, liczby spadają ze streamingów i tak dalej. To się za chwilę wyrówna, bo to są takie sinusoidy, że to idzie w górę, że to idzie w dół i tak dalej. Ale to było mi kompletnie niepotrzebne, zwłaszcza że jaki to jest przeciwnik, z którym ani bym się nie bił, bo po co? I z którym nie mógłbym rapować. To nie jest przeciwnik żaden. Ja jestem raperem. Więc ani się bić, ani rapować, a na tym całym cloucie to zyskuje tylko on. Na tym całym trollowaniu zyskuje tylko on. Ja musiałem ponad pięćset osób, czy prawie tysiąc osób zablokować, tylko i wyłącznie, żeby mieć święty spokój. I uważam, że mm, nie było mi to na korzyść, żeby jakieś trzynasto-czternastoletnie dzieci z internetu wyzywały od cweli i tego typu rzeczy. Jak ja faktycznie jestem, jakby mam network, mam sieć w całej Europie i oczywiście przez też, też jakby mm, przez content moich tekstów i tak dalej, dużo osób też takich ostrzejszych słucha mojej muzyki i całe życie właściwie jakby, jakby, jakby polskie pokolenie teraźniejsze, co na pewno tego nie wie, ale jakbyście wiedzieli trochę o mojej jakby przeszłości też w Niemczech i tak dalej, to byście wiedzieli, że ja zaczynałem za czasów Bushida, zaczynałem za czasów Flera. My byliśmy pierwszym pokoleniem, które, które miało jakby parcie ze strony jakichś tam klanów i tak dalej, i tak dalej, czy tam klubów M C i tak dalej, nie? Um, I Berlin właśnie jest tego typu miastem. To, co dzisiaj robią sto osiemdziesiąt siedem, to my to robiliśmy w dwa tysiące trzecim, czwartym roku. Mm. Także ja jestem człowiekiem o bardzo dużej historii, który po prostu w niektórych chwilach, zwłaszcza jak wypije, jest trochę zbyt dziecinny, jak na tą pozycję, którą ma lub na doświadczenie, które ma, tak? I daje się po prostu wciągać w jakieś niepotrzebne afery, dlatego po prostu muszę powiedzieć pod tym względem cut. Wszystko, co jest do załatwienia, będę załatwiał ja sobie sam, z kimkolwiek, co będzie coś ode mnie chciało, ale ja na żadne internetowe zaczepki, na żadne głupoty już nie będę reagował, bo ja nie jestem z tego pokolenia. Jak ja zacząłem rapować, to ludzie jeszcze robili kasety i winyle i ja się pierwszy raz podłączyłem do internetu w dwa tysiące piątym roku, gdzie miałem pierwszy raz internet w domu i zacząłem czytać o sobie na takim forum M Z, to się nazywało w Niemczech, do dziś ono istnieje. I wtedy już się zaczęły jakby pierwsze hejty w stronę każdego rapera, bo to nie jest zależne od mojej osoby, czy cokolwiek, nie ma co tego brać w ogóle personalnie, bo jak jest okazja, to do każdego tak piszą. A w dzisiejszych czasach, jak już dwunastoletnie dzieci sobie siedzą na placu zabaw z iPhone'em w ręku, to różne komentarze można znaleźć pod swoimi postami, czy w, na swoich streamach i tak dalej, także Nie ma co na to w ogóle reagować. Zatem miłej niedzieli wam życzę i czekajcie cierpliwie na Z L cztery. Streamujcie nadal Megalomanię, streamujcie Aporofobię. Chciałbym, żeby te albumy też odniosły status złotej płyty lub platynowej w przyszłości. Skupmy się na muzyce, skupmy się nad tym, co jest ważne. Ciuchy Sicarios na pewno na przyszły rok, czy nawet już na tą zimę będą kolejne już z moimi prawdziwymi wspólnikami. Także życzę wam wszystkiego najlepszego, pozdrowienia z pięknej Elzacji, Alzacji, z pięknej Francji. Ja mówię, trochę odpoczynku od tych upałów w Hiszpanii dobrze zrobi. Sicarios.